Hejka. Witajcie. Tadzik. Dobra i to wiecie co? No dziś mamy dużo frajdy, przede wszystkim ja. Bo wy tam siedzicie teraz gdzieś przy komputerze. Popatrzcie, co ja dziś kupiłem. Mamy i trzy rzeczy, właściwie to cztery, bo jedna przyjdzie dopiero chyba za tydzień, także no niestety długo będę musiał czekać trochę. No ale na początku tego tygodnia właśnie pojadę do MAKSCOLLECTION. Podam wam linka, jak wrzucę to na YouTube'a. No dobra. Mam na razie trzy rzeczy. Dwie od MAKSCOLLECTION, a jedna jest taka, a jakby to powiedzieć, ogólna. Pierwszą rzeczą taką pojedynczą to jest Xavi Hernandez Limited Edition z Champions League. Bardzo, bardzo się cieszę. To jest naprawdę super karta w takim toploaderze, jak to mówią. To jest taka folijka, w której się trzyma karty, naprawdę kolejny Xavi super ekstra. No dobra, oprócz tego jeszcze mamy karty Prism i przesyłkę od polskiego gamera. Jakby co, to tutaj są takie trzy zagumkowane paczki z kartami. Nie wiem, czy wy wiecie, co to są karty Prism. Karty Prism to są takie karty, w których mogą się trafić autografy znanych piłkarzy. Trochę się przeraziłem ceną, wiecie. Bo za sztukę takiej saszetki trzeba zapłacić 25 zł i parę tam groszy, ale to nieważne, i tak jest bardzo drogie. A ja kupiłem aż trzy takie paczki. Niestety bardzo dużo zapłaciłem u MAKSCOLLECTION, ale no mogą się trafić, chociaż mogą się nie trafić, ale mam nadzieję, że się trafi, bo chcę mieć chociaż jedną kartę z autografem. Hehe, może Xavi się trafi, no nie wiem, zobaczymy. No i mamy przesyłkę od Polski Gamer FIFA. Ty tam napisałeś, Polski Gamerze, że chcesz wymiany. No i chaiłeś się ze mną wymienić. Bardzo, bardzo ci dziękuję. Bo w końcu po raz pierwszy na moim kanale zdarzyło mi się coś takiego, że się dogadaliśmy. Bardzo mnie to cieszy. No długo dyskutowaliśmy w sprawie kart, no ale wiesz no. W końcu nam się udało, to mi się bardzo podoba. Ja dałem tobie medela, a już powinna ta przesyłka u ciebie być. Wysłałem to już do ciebie 2 dni temu. No a ty mi jeszcze dałeś Star Player Euro 2012 i jeszcze dodałeś mi jeszcze jednego Star Playera z edycji FIFA World Cup Brazil, bramkarza amerykańskiego Tima Howarda. Naprawdę się bardzo cieszę, bo to był jedyny Star Player, którego mi brakowało w tej edycji, naprawdę. No o. A teraz zaczynamy.
To może zacznijmy najpierw od twojej przesyłki, hehehe. Naprawdę miło mi jest z twojej strony, polski gamerze. Naprawdę. I jeszcze raz tobie bardzo wdzięcznie dziękuję za te karteczki, hehehe.
Kosmosy przemierza na plasterku bekonu. Miliony lat świetlnych w odległości od domu. W swoim kombinezonie kryje swoje wszystkie bronie. Przez kosmos leci, przez kosmos leci. Lecz kot był z Ameryki pomylił wszystkie guziki. Zaczynał spadać i krzyczał tak: I'm going down, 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 down. I'm going, I'm going.
O tak. O tak. Je. Popatrzcie, co my tu mamy, haha. I jeszcze tego oto właśnie bramkarza, o którym wam mówiłem, czyli o Timie Howardzie z USA. Cristiano Ronaldo Star Player, nie no wielkie dzięki za wymianę, polski gamerze, serio.
Kot opanował się i zobaczył planetę.
To teraz otworzymy może sobie te trzy saszetki kart, please.
Planeta była mała, a szynka ją pokrywała. Kot zamknął oczy, kot zamknął oczy. Swe uszy ciut nastroszył, wielkie oczy znów otworzył. Znów przestrzeń spadał, więc krzyczał tak: I'm going down, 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 down. I'm going, I'm going, I'm going down. I'm going down, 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 down. I'm going, I'm going, I'm going, I'm going down, down, down. I'm going, I'm going, I'm going down. I'm going down, down, down. I'm going, I'm going, I'm going,
Otworzyłem sobie najpierw żółtą. O ja nie mogę. Popatrzcie, hehe. Akurat Xavi musiał mi się trafić na początek, hahaha. Dobre, dobre. O. Sergio Busquets. Ulubieniec Filemona Zafiry, czyli tych, no tych karcianych, hehe. No to coś dla niego. O nie kurde. Ja pierniczę. Popatrzcie, nie no niemożliwe, wiecie. Autograf.
Tak. Ja myślę, że to wyjątkowy fart, ale no niesamowite no. Kur. Ale ja ha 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 a no wiecie co? A ha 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 a no nie wierzę. Autograf z Danim Alvesem. Ja pier. I to jeszcze z zawodnikiem FC Barcelony. Mój pierwszy autograf w kolekcji Prizmu. No o. Japa mi opadła na biurko ahaha. A jak widzicie, z Prizmu mamy te same karty bazowe, a więc jeśli ktoś też kolekcjonuje FIFA World Cup Brazil 2014, to też przy okazji może zdobyć karty dodatkowe. A więc to też świetnie się składa, ale na razie i tak w większości to powtórki. I teraz druga saszetka. Mamy no znowu Scotte di Voire. Kur. Sorry za te ohydne bluzgi, ale nie, to już przesada. Dalej mamy Eduardo Vargas. Napastnik z Chile. No go to akurat mam szkoda. O Marcelo. Marcelo z Realu Madryt. Fajnie O i popatrzcie. Kolejny ulubieniec de Citrus Fivo no ja pier. A tutaj to z kolei mamy Ramiresa z Brazylii. To jest ulubieniec Cześka Gaja. Pozdrawiam cię, Czesio. O widzicie. Busquets z Hiszpanii i Ramirez. Pomocnik brazylijski. O kurczę no. Ja pier. Ale szkoda a. Pusty przebieg no kurde no. No popatrzcie. A tyle kasy wydałem na te saszetki no kur. Żałuję. No to jeśli w następnej też nic nie będzie to zrobię rzecz kryminalistyczną. Czyli przyłożę sobie pistolet do głowy i się zastrzelę. I będzie po sprawie hehech. No ale to nie żarty. Chyba normalnie wtedy wyjdę z siebie. I ostatnia saszetka teraz kart Prism. Mamy Jung. No nie wiem. Ten gracz ma trudne nazwisko, więc nie chcę go kaleczyć. Ech, kurczę wiecie co? No kurde znowu ten je. Baduzgany no. Ivan Rakitic z Chorwacji. O hech. To ten dziwak z Hondurasu. Ha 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 a. Kerrik, Piqué kur. Mówiłem. Popatrzcie jakiego miałem czuja. Mówiłem, że prawdopodobnie będzie pusty, a tu proszę. Miałem rację. Czyli zabijam się. Zabijam się w tej chwili. Jeszcze chwila no uwaga. Będzie strzał. O kur...
Ale poleciało ho. Nie no dobra, to żart, ha ha ha. O nie. Nie. Nie mogę. A jednak nie ludzie. Jednak nie ma tu pustego przebiegu, popatrzcie. Jest, jest jej. Mamy kolejny autograf. Tym razem z zawodnikiem Cote d'Ivoire, czyli jak pewnie dobrze go znacie, z Arturem Boką. Ja pie. No to mój wymarzony unboxing, słuchajcie. Dwa autografy w jednym dniu. Heheh, no. Cud. Dobrze to widzieliście sami, co zdobyliśmy. Niesamowite no. Dwa autografy. Szczęście. Po prostu szczęście. Czyli co? Dziś zdobyliśmy Xaviego Hernandeza na karcie limitowanej z Champions League 2013-2014. Oprócz tego jeszcze dwie karty specjalne Star Player, czyli Cristiano Ronaldo z Euro 2012 oraz Tim Howard z edycji Brazil 2014. No, nawet nie wiem, co jest tu najważniejsze, wiecie. No nie wiem. Ale dziś fajny dzień, ja pie. Jeśli chodzi o moc karty, no to na pewno autografy. A jeśli chodzi o karty specjalne, to właśnie ta przesyłka od polskiego gamera FIFA 14. Hech. No jeszcze raz tobie dziękuję za te karty. Myślę, że filmik też wam się podobał. No to się.
I'm going down, down, down. I'm going, I'm going, I'm going, I'm going down, down, down.